Ara.
かわいいな、お前ちゃん。綺麗。久しぶり、猫。座っていいのかな、これ。あ、ごめんね。嫌ですね。
Dobry, Mincią.
Dzień dobry.
Gdzie jesteśmy?
Cat cafe.
Tak. Jesteśmy w
Koci,
kocia kawiarnia.
kocia kawiarnia.
Tak. Tak. Mikaze już bardzo dobrze mówi po polsku. Także umiesz mówić po polsku?
Tak.
Tak.
Nie.
Widzicie? Słyszycie? Umiem mówić po polsku. Także cena za taką kawiarnię za 10 minut zapłacisz 220 jenów. I jakby co 10 minut cena wzrasta o 220 jenów. Jeżeli zaczniecie 10. minutę, cena wzrasta. Pachnie tutaj kotami, kto by się spodziewał. Ale nie śmierdzi, nie jest jakiś nieprzyjemny zapach, nic takiego. Można tutaj się pobawić z kotkami. Jedzenia nie ma, oczywiście. Ale za to, że jak tu jesteście, to możecie zapłacić, jak płacicie, to dostaniecie picie za darmo. Możecie sobie wziąć jedno picie, tak jak ja. Jest też tutaj darmowe Wi-Fi. Można posiedzieć, pobawić się z kotkami, mieć chwilę frajdy. Ara. Konnichiwa.
見に来た。
Tu jest pokój, w którym macie mangi. Są mangi, możesz sobie usiąść, posiedzieć chwilę, popatrzeć na te piękne koty, tak jak ten tutaj. Tak jak ten tutaj piękny kot. Tak, Mincią? Piękny kot?
ピ猫。
<laughs> I możecie popatrzeć na Shinjuku troszeczkę z góry.
座って いいの？いいんだ。ありがとう。やだ。
<laughs>
<laughs> わかんないですね。
わかんないよね。
猫わかんなすぎる。
わかんないよ、猫たち。
ワンちゃんは触ったこといっぱいあるんですけど、猫はあまりないので、わかりませんね。
うん。
どうやって、タッチしていいとか、
うん。うん。わかるね。
話していいとか、話していいっていうか、猫とお話。
うん。Mikaze mówi, że jakby nie miała wcześniej nigdy kota. Także jedyne co, to miała psa. No, też mam w domu psa, Oziego. Słoneczko 15 lat ma. Ale o co chodzi, że ja też jakby nie miałem wcześniej kotów, nie miałem styczności z kotami, także za bardzo nie wiem, gdzie można dotykać, gdzie nie można dotykać, jakie sygnały wysyłają ciałem, ani ja, ani Mikaze tego nie wiemy. No ale nie wiem, nie wiem.
Nie wiem. Nie wiem.
<laughs> No ale musimy jakoś się nauczyć, zobaczymy, co będzie.
你像猫啊，30几万。你像猫这一罐哈。
Mm.
Także jak widzieliście, w Japonii oni bardzo lubią jakby sklepy z takimi szczeniakami, kotkami i tak dalej. Tylko pytanie jest potem, co się stanie z takim kotem? O, jak ktoś rymuje, tego nie czuje. Zostanie uśpiony. Taki szczeniak, który nie zostanie wzięty do pewnego czasu, też zostanie uśpiony. Także no jest to nie lada problem takich zwierząt tutaj w Japonii. Oczywiście są kochane, są słodkie. No ale ja bym wciąż wolał <laughs> wziąć ze schroniska. Osobiście tak uważam. Także no ale jest to coś, tak, możesz przejść, możesz zobaczyć. Są kochane, słodkie, niewinne. Jeżeli nikt nie weźmie, zostaną pożegnane z tego świata. Teraz z Mikaze idziemy do... Tak, Mikaze. Idziemy teraz do kolejnej kawiarni, tym razem z pieskami. Ponieważ ja uważam, że z pieskami można lepiej się pobawić. Tak, a tutaj jest Gojira.
Domincian. Ari?
ありじゃない。一応、お、かわいそう。やられた。行くのね。
<laughs> Ora, ora.
ね、どこで。
A więc to były zwierzęce kawiarnie.
プシ、プス、いい子って。
Psy. I koty. Tak, psy i koty. To były kawiarnie z psami i kotami.
デュオリンゴやってます。
Tak, Mikaza uczy się na Duolingo polskiego. <laughs> Także no, to było na tyle. Bardzo fajna sprawa, jak widzieliście. Z psami troszkę tak bardziej żywo było, żwawo, tak? Cena była 220 jenów za 10 minut. Siedzieliśmy tam pół godzinki. Zapłaciliśmy 2270 jenów, ponieważ tam jeszcze wchodziła cena za picie. Ponieważ jak wchodzisz, była lodóweczka z piciem, z kawą, z Pepsi, można było się napić, ileś by się chciało i bez problemu się siedziało, się fajnie bawiło, można było sobie pogłaskać. Super, super sprawa, naprawdę polecam. I tutaj mała porada od Mikaze. Jak kupicie na przykład jakieś smaczki dla psów, to będą do was przychodziły wszystkie psy, ponieważ każdy będzie chciał od was trochę coś do jedzenia. To jest porada od Mikaze. Kupcie sobie smakołyka dla psa. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pa!
Dziękuję, papa.